Byli i zniknęli. Mieszkali na północnym Uralu w Rosji Wojtiacy. Naród, który przyjął religię prawosławną i język rosyjski, ale nie zrezygnował z kilku swoich wynalazków cywilizacyjnych, między innymi z ludożerstwa. Ludożercy w Europie. Tak, tak, to jeszcze nie była Azja, to już jest Europa. I Wojtiacy, proszę Państwa, jak zerkniecie do papierowych encyklopedii, to ich spotkacie. Ale już w internecie jeszcze kilka lat temu byli. Ale już ich nie ma. Ja się dowiedziałem o sprawie od świętej pamięci Witolda Michałowskiego i rewelacja. Putin jest Wojtiakiem. I teraz zwróćcie uwagę, jest ta wojna na Ukrainie. Putin jest wyzywany od Hitlerów, od najgorszych, od Putlerów. Różni agenci waspowscy w Polsce to jak słyszą o Putinie, to... A tak ważnej informacji nie ciągną. Pojawia się pytanie, bo ja jeszcze pamiętam kilka lat temu hasło Wojtiacy było i w Wikipedii, i w różnych miejscach internetu można było Wojtiaków spotkać. A dzisiaj o Wojtiakach w internecie, który przecież do Putina nie należy, ani do służb rosyjskich. No to jest pytanie, jaka siła złowroga, jakie deep state, jakie waspowskie loże zadecydowały, że o Wojtiakach się nie pisze, nie mówi, nie nakręca filmów. Pozdrawiam wszystkich, którzy śledzą Telewizję Narodową, którzy interesują się narodową sprawą i przyglądają temu, co się dzieje w geopolityce. Z Waszą pomocą, da Bóg, a ustrzeżemy Polskę przed wciągnięciem w waspowską, wyniszczającą wojnę. Mówię to 1 sierpnia 2025 roku, kiedy już widać, że chcą nam zrobić nowe powstanie warszawskie, czyli rzeź, czyli wykończyć wielką ilość Polaków. Ci sami koledzy Narutowicza, ludzie Deep State, ludzie masonerii, którzy chcą kontynuować Holokaust Słowian. Czołem Wielkiej Polsce!